Z Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami: Ojcze Święty, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili jedno w nas, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy. Ja w nich, a Ty we mnie. Aby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał i żeś Ty ich umiłował tak, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, żeś Ty mnie posłał. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Kochani, w przeddzień zesłania Ducha Świętego we wspólnocie Kościoła trwamy w przywoływaniu Ducha Świętego. Czujemy jakoś, myślę, to, że Duch Święty jest nam niezwykle potrzebny do tego, by kochać, do tego, by umieć się modlić. Trwamy na modlitwie z Jezusem, który modli się na ostatniej wieczerzy ze swoimi uczniami. Fragment Ewangelii Janowej, 17 rozdział i dzisiaj już ten fragment, który kończy modlitwę arcykapłańską. To jest taki temat, to jest taki fragment, bracia i siostry, na którym można by oprzeć pewnie rekolekcje, bo tych tematów jest, myślę, dużo. Kiedy spotykałem się z tym słowem, to ono jest niezwykle bogate. Ale pozwólcie, że podzielę się dzisiaj z wami podczas naszej modlitwy nieszporów tym, co dotknęło mojego serca w sposób szczególny, tym, co jakoś dzisiaj kształtowało mój dzień. Myślę, ten dotyk Pana Jezusa, który najpierw dotknął mojego serca, myślę po to, żebym mógł się tym z wami podzielić. Więc pierwsza rzecz, bracia i siostry, jest to, że znowu pojawia się ten piękny moment modlitwy Pana Jezusa, skoro mówimy, że Jezus się modli i znowu mamy to, że Pan Jezus rozpoczyna tę modlitwę od spojrzenia ku górze. Pamiętacie, 2 dni temu mówiliśmy sobie o tym i być może o to chodzi w przywoływaniu Ducha Świętego, by wznieść oczy ku górze. Co to znaczy? By szukać w konkretnej relacji, by dać swoje serce, by dać swój czas, by nie bać się Bogu ofiarować swój czas. Nie bać się, że Pan Bóg wam ukradnie troszkę czasu na modlitwie, bo to będzie czas błogosławiony, bo każde zwrócenie serca i oczu ku górze, bracia i siostry, jest już momentem zesłania Ducha Świętego. To nam pokazuje dzisiaj Pan Jezus i modli się tymi słowami. Dzisiaj to słowo idzie troszkę dalej, bo ostatnio, popatrzcie, mówiliśmy sobie na pierwszym spotkaniu, tym nieszporów, kiedy poruszaliśmy ten temat oczekiwania Ducha Świętego z Panem Jezusem w Wieczerniku. Pamiętacie, że Pan Jezus modlił się za swoich uczniów. Modlił się za swoich uczniów. Proszę Cię, Ojcze, za tych, których mi dałeś. Pamiętacie, mówiłem wam o tym, że kiedy bierzecie Pismo do ręki, pamiętajcie, że nawet jeżeli czegoś nie rozumiecie, przywołujcie ten moment. Przywołujcie ten obraz, że jest Jezus, który się za was modli. Bo modli się za tych, którzy będą żyć dzięki Jego Słowu. A dzisiaj Pan Jezus pokazuje, że idzie troszkę dalej, bo co mówi Pan Jezus? Mówi tak. Ojcze, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich Słowu będą wierzyć we mnie. Co to znaczy? Popatrzcie, gdyby nie dzisiejszy fragment Ewangelii, to byłoby pewne ryzyko. Pomyślelibyśmy sobie tak, aha, to Pan Jezus modli się za swoich apostołów, On się modli za swoich. On się modli za tych, którzy biorą Pismo Święte do ręki. On się modli za tych, którzy biorą brewiarz do ręki. On się modli za tych, którzy przychodzą na Eucharystię, a o tamtych wszystkich zapomniał. A o wszystkich, którzy się w życiu pogubili, zapomniał. A już nie modli się za tych, którzy nie biorą Pisma Świętego do ręki. Oczywiście, że nie. Oczywiście, że się Pan Jezus modli. Ale popatrzcie, najpierw jest to, najpierw chce być z tymi, którzy chcą być z Nim. Dlaczego to ważne? Bo bracia i siostry, Pan Jezus chce wykorzystać wasze ręce, żeby dotrzeć do tych, do których sam dotrzeć nie może bezpośrednio. Popatrzcie, Pan Jezus podkreśla w tym fragmencie Ewangelii siłę świadectwa. Dzisiaj jest pytanie o nasze świadectwo.
Bo Pan Jezus nie ma zamiaru budować kościoła takiego, że zgromadzi swoich uczniów i On będzie im tylko błogosławił a Kościół będzie zamknięty i tu będzie bardzo pięknie, ale świat będzie pogrążony w smutku, bo jak nie chcą wziąć Pisma Świętego do ręki, to jest ich sprawa. Oczywiście, że tak nie jest. Pan Jezus rozpoczyna tutaj robić rzecz cudowną, zaczyna dotykać naszego serca swoją Ewangelią, swoim słowem. Po co, bracia i siostry? Żeby dojść do tych, do których On dzisiaj dojść nie może. I teraz w jaki sposób możemy do nich dojść? Pan Jezus, popatrzcie, tu jest mowa o ewangelizacji. Pan Jezus, mówiąc te słowa, Ojcze, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, mówi o ewangelizacji, o tym, że Kościół musi być ewangelizujący. Jeśli Kościół nie jest ewangelizujący, nie jest Kościołem. Gdyby nie ten dzisiejszy fragment Ewangelii, to byłoby ryzyko przeczytać Ewangelię jako i Kościół rozczytać jako koło wzajemnej adoracji, a tak nie jest. Kościół jest w posłaniu. Kościół jest wtedy, kiedy jest misja. Kościół jest wtedy, kiedy jest ewangelizacja. I zobaczcie, w tym słowie pięknym dzisiaj Pan Jezus to podkreśla, że Kościół ma być misyjny. Co to znaczy, bracia i siostry, że ma być misyjny? To znaczy, że my teraz mamy po tych nieszporach stać i wyjść z tych ławek i próbować ewangelizować. Otóż nie. Otóż pierwszą rzeczą jest to, zanim wyjdziemy z tych ławek i zaczniemy ewangelizować, jest mieć tę świadomość, że kiedy pójdziecie ewangelizować, to nie będziecie czynić tego na własną rękę. Nie będziecie czynić tego sami. Popatrzcie, bo może być tak, że wejdziemy w dzieło ewangelizacji z własnymi pomysłami, z jakimiś własnymi zapatrywaniami, z jakimiś własnymi pięknymi ideami, ale może też i ze strachem i lękiem. Wielu z nas może bałoby się dzisiaj pójść i ogłosić, że Jezus jest Panem. A to słowo nam mówi dzisiaj tak: zanim wyjdziesz z tej ławki, zanim cokolwiek pomyślisz, zrobisz, zanim jakakolwiek myśl przyjdzie do ciebie, to zechciej uświadomić sobie najpierw to, że ja już się za nich modlę. To znaczy, bracia i siostry, bo grunt mamy przygotowany. To nie jest tak, że my wchodzimy w świat skrajnie tylko pogański, w świat, boję się określać, rozumiecie, boję się czynić coś takiego, że mówimy, tu jest sakrum, a tam jest profanum.
Pamiętajcie, że ta granica zawsze przebiega w środku naszego serca. Bo my nie wiemy, dlaczego ten człowiek zachowuje się tak, a nie inaczej. My nie wiemy, dlaczego się zagubił, a ile wśród nas jest zagubionych. Bracia i siostry, ile w moim życiu doświadczyłem ciemności grzechu, śmierci. Bałbym się powiedzieć, odważyć, powiedzieć, że świat za tym kościołem to jest świat profanu. To jest świat przygotowany przez Pana. To jest już gleba żyzna, dlatego że jest tam modlitwa Jezusa. I my jesteśmy, bracia i siostry, posłani do tego, żeby wejść w to, co Pan Jezus nam przygotował. W to, co Pan Jezus nam przygotował. Dlatego, kiedy idziemy ewangelizować, kiedy chcemy rozmawiać, proście Ducha Świętego, kryjcie się w płaszczu maryjnym. Proście, żeby wam udzielała Maryja, żeby wołała raz w was o Ducha Świętego, a Duch Święty, żeby dawał wam słowa w rozmowie z tymi, do którymi jesteście posłani. Bo sami możemy zabić. I wiele razy, bracia i siostry, ja nie mówię tego wam jako jakiś teoretyk, ja mówię jako praktyk, który wiele razy próbował po swojemu. Wiecie, jak mi jest trudno powiedzieć przez moje usta, żeby przeszło słowo kocham? Wiecie, jak mi jest trudno to powiedzieć? Ale kiedy modlisz się i kiedy próbowałem wołać o Ducha Świętego, bracia i siostry, zadziwiające jest to, że słowa przychodzą same. Bo to nie jest nasz pomysł, to nie jest nasza idea. My jesteśmy wpisani w plan, w dzieło Jezusa Chrystusa. Ewangelizacja to nie jest wymysł Kościoła XXI wieku. To jest pragnienie serca Boga, to jest pragnienie serca Jezusa. I oto idźmy dalej. Pan Jezus mówi tak, bo bracia i siostry, w jaki sposób mamy ewangelizować? Chciałbym wam to położyć na serce mocno, bo my sobie myślimy, ewangelizacja to znaczy wziąć Pismo Święte i chodzić od domu do domu i robić wykład katechezy. Albo dać świadectwo, nie wiem co jeszcze. Pan Jezus nam pokazuje, na czym polega ewangelizacja. Bo wy możecie języka nie rozwiązać, możecie buzi nie otworzyć. A dacie przepiękne świadectwo Boga, kiedy będziecie jedno. Kiedy będziecie jedno, popatrzcie, modlitwa Pana Jezusa, aby byli jedno. Tyle razy w tej modlitwie pojawia się to słowo modlitwa Pana Jezusa, aby byli jedno, Ojcze spraw, aby byli jedno, aby byli jedno, jak ja z Tobą, aby byli jedno.
Rozumiecie? Tutaj, bracia i siostry, jest klucz do ewangelizacji. Jest pytanie o naszą jedność. Jest pytanie o to, czy ty jesteś w sercu pojednany. Jest pytanie, jest pytanie o to, czy ty nosisz w sercu jeszcze jakieś zadry, bo jeśli nosisz, jeśli nie masz pojednania, to nie wychodź na ewangelizację. To nie próbuj ewangelizować. Co to znaczy być pojednanym? Bo chcę doprecyzować, bracia i siostry. Być pojednanym to znaczy potrafić przed Bogiem powiedzieć: Panie, w imię Twoje przebaczam tej osobie. Obmywam tę osobę droższej krwi Twojej. Pragnę jej serca błogosławić. Oddaję wszystkie zranienia. Rozumiecie? To nie znaczy jeszcze, że macie dzisiaj pójść i siłą własnych mięśni próbować, nie wiem, ściskać się z tą osobą, przytulać i tak dalej, ale zacznijcie od tego, od tej modlitwy o jedność. Bardzo was o to proszę, zacznijcie od tego, o modlitwę o przebaczenie w sercu. A zaczną dziać się wielkie dzieła, zaczną dziać się wielkie cuda. I potem Pan Jezus mówi właśnie to, że aby byli jedno, podkreśla to kilka razy. Jest jeszcze dwie rzeczy, które chciałbym powiedzieć, podkreślić w tej Ewangelii, dla mnie bardzo ważne. Popatrzcie, aby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał. Pan Jezus nie mówi: Panie, daj im język wymowny. Ojcze, daj im język wymowny. Ojcze, spraw, żeby oni czynili cuda, by się zespolili w jedno. Bracia i siostry, to jest dzisiaj bardzo ważne, myślę, dla nas. Pytanie o to, jakim Kościołem jesteśmy. Pytanie, czy jesteśmy jednym Kościołem. Czy potrafimy się wzajemnie kochać? Czy mamy do siebie szacunek? Czy, uwaga, będąc w jednym Kościele, potrafimy jedni na drugich krzywo patrzeć, wypisywać cudawianki, cuda niewidy, mówić, że to są szarlatani, że to są, rozumiecie, jeden duch, jedno serce ożywiało chrześcijan. Różne są charyzmaty, różne są charyzmaty. Jest pytanie o to, jakim Kościołem jesteśmy, bracia i siostry, bo może być tak, że my zaczynamy dzielić także Kościół. Bo to jest taki Kościół, a to jest taki Kościół. Bo ci podają w ten sposób rękę, a ci w taki sposób rękę, bo ci się krzywo uśmiechają, a ci się modlą w taki sposób. Jak to możliwe? I w ten sposób niszczymy całą ewangelizację. A my myślimy sobie, że zreformujemy Kościół, za chwilę pójdziemy ewangelizować. Do czego pójdziecie, jak już ewangelizacja została zniszczona u początku?
Czy jesteśmy jedno? Czy jest w nas w sercu pragnienie jednoczenia, łączenia ludzi, czy dzielenia? Bo ci są z takiej wspólnoty, ci są z takiej grupy, ci mają takie zapatrywania, a ci takie. Oni się tak modlą, a oni tak. On nie tak składa ręce, on ma nie takie gesty. Jest bardzo, bardzo ważne pytanie. I dalej Pan Jezus mówi tak. To chcę wam podkreślić, bo mnie to bardzo ucieszyło dzisiaj. Popatrzcie, bo my naszą wiarę, i to nam pomoże też w ewangelizacji, w jaki sposób mamy ewangelizować. Pan Jezus mówi tak. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem. Mnie to dzisiaj bardzo mocno ucieszyło, bracia i siostry, bo w jaki sposób mamy pokazać wiarę? W jaki sposób możemy dzisiaj światu pokazać Boga? Bo popatrzcie, możemy pokazać wiarę jako starotestamentalny zestaw przykazań, praw, nakazów. To musisz zachowywać, to musisz, tu musisz zarobić, tutaj musisz zachować się tak i tak i tak. Oczywiście to wszystko jest bardzo ważne, chciejcie mnie zrozumieć, to wszystko jest bardzo ważne, ale wiara nie polega na tym, że my tylko musimy się starać. Wiara nie polega tylko, bracia i siostry, na tym, że my musimy jakoś tak żyć, tak zrobić, jak najbardziej spiąć swoje mięśnie, żeby dostać się do nieba. Bo to grozi pewnym ryzykiem. Tutaj Pan Jezus mówi taką jedną rzecz. Popatrzcie, w tej modlitwie do Ojca mówi tak: Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem. Co to znaczy? Że we wierze On chce, byś tam był. On chce, byś tam był. I ważne jest, żeby to rozczytać. Popatrzcie, dlaczego, na czym polega różnica? Bo wiara to nie jest coś takiego, że jeśli będziesz robił tak i tak, to Bóg zechce. Nie, po stronie Boga jest zawsze chcę. Po stronie Jezusa jest zawsze chcę. Ojcze, ja chcę, żeby oni ze mną byli. Jeśli zrozumiecie pragnienie serca Boga, to was to uwolni. I przykazania, i wszystko, co bracia i siostry będzie wynikało z naszej moralności, nie będzie jakimś wysiłkiem, ale będzie odpowiedzią.
Ale będzie odpowiedzią. Banalny przykład podam wam na banalnym przykładzie. Chcę się teraz posłużyć zakochanych. Popatrzcie, jak bardzo smutny byłby związek kobiety-mężczyzny, kiedy mężczyzna na przykład, kobieta stara się o względy mężczyzny i myśli sobie tak: jeśli troszkę schudnę, jeśli się troszkę przypudruję, przymaluję, jeśli troszkę, rozumiecie, zacznę mu się bardziej podobać, to mnie ukocha. I ona się biedna stara, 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 coraz bardziej, coraz bardziej. A popatrzcie, o ile piękniejsza byłaby miłość, gdyby zrozumiała, że On ją już kocha i że On chce z nią być. I to jest wtedy prawdziwa, szczera, piękna miłość. I ona, rozczytując to, że on ma to pragnienie bycia z nim, dla niego czyni się piękną. Jako odpowiedź na jego pragnienie. Bardzo smutne są te obrazki, kiedy nie wiem, dziewczyna albo chłopak, bo to może być dwie strony, panicznie, mocno walczą, starają się o względy, nie? Żeby pokochał. Robią nieraz wszystko. Ale wszystko się zmienia wtedy, kiedy rozczytują w tej drugiej osobie, że jest pragnienie. Ja cię kocham. Skoro mnie kochasz, to ja chcę być dla ciebie piękny. Rozumiecie tę różnicę? Chcę troszkę to wam w taki sposób rozjaśnić. I ostatnia rzecz, bracia i siostry, bardzo poruszająca, bo związana z tym, że przywołujemy Ducha Świętego, że chcemy wyjść na ewangelizację, że popatrzcie, Ojcze sprawiedliwie, mówi Pan Jezus, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, była w nich, a ja w nich. Jedno zdanie. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał. Bracia i siostry, każdy dzień naszego życia, jeśli się tylko dobrze przyjrzycie, jest działaniem Jezusowym. Oto nie jest tak, że wraz z niebowstąpieniem, ze zmartwychwstaniem, kiedy Pan Jezus poszedł do nieba, objawił nam w Pismie Świętym imię Ojca Abba i nas tak zostawił 2000 lat i mówi, radźcie sobie. Nie? Macie Pismo Święte, radźcie sobie. W Duchu Świętym ten sam Jezus nam nieustannie objawia imię Ojca.
Podczas każdej Eucharystii, podczas każdej liturgii słowa, podczas nieszporów, podczas ewangelizacji, podczas spotkania wspólnoty, kiedy jesteśmy jedno. To jest działanie Boga w Duchu Świętym, Jezusa w Duchu Świętym, który nam objawia imię Ojca. I dzieje się to każdego dnia. To nie jest tak, że jesteśmy zostawieni sobie, sami sobie, bracia i siostry. Jest to samo, dzieje się to samo nieustannie. Jezus objawia imię Ojca. I robi to także dzisiaj. Obyśmy mieli miłość do Słowa, abyśmy mieli taką wolę do tego, by to Słowo nas prowadziło, byśmy pozwalali się prowadzić Słowu, niech one nas kształtuje i pozwala jeszcze bardziej pozwolić się kochać Bogu, kochać Boga i nieść Jego woń tam, gdzie tego Boga najbardziej potrzeba. Zaczynając od najciemniejszych zakamarków naszego serca, aż po krańce świata. Wychodząc od Jeruzalem, jak czytaliśmy dzisiaj w pierwszym czytaniu, trzeba nieraz zostawić Jeruzalem i pójść dalej do Rzymu głosić, bo tam trzeba też głosić dobrą nowinę, czego z całego serca Wam życzę.